Witamy Was serdecznie, drodzy spiżarnianie, w ostatnim w tym tygodniu spotkaniu z Bogiem w Jego Słowie. Tutaj, nie w ogóle w ostatnim spotkaniu z Bogiem w Jego Słowie, tylko tu online w Spiżarni Wiary. Mam nadzieję, że Wy się codziennie, niezależnie od tego, czy się łączycie z nami, czy nie, spotykacie z Bogiem. Witaj, Joanno.
Witaj, Przemo.
Kochani, wchodzimy od razu w Słowo dzisiaj. Jeżeli ktoś w ogóle ma pytania, co my tutaj robimy, to w opisie znajdziecie informacje o tym, czym jest ta nasza seria. A my już idziemy do słowa. Jest to czytanie z Księgi Powtórzonego Prawa, rozdział 26, wersety od 16 do 19. Mojżesz powiedział do ludu: Dziś Pan, Bóg Twój, rozkazuje Ci wykonać te prawa i nakazy. Przestrzegaj ich, wypełniaj z całego serca i z całej duszy. Dziś uzyskałeś od Pana oświadczenie, iż będzie dla ciebie Bogiem, o ile ty będziesz chodził Jego drogami, przestrzegał Jego praw, poleceń i nakazów oraz słuchał Jego głosu. A Pan uzyskał to, że ty będziesz, jak ci zapowiedział, ludem stanowiącym szczególną Jego własność i będziesz przestrzegał Jego wszystkich poleceń. On cię wtedy wywyższy we czci, sławie i wspaniałości ponad wszystkie narody, które uczynił, abyś był ludem świętym dla Pana Boga Twego, jak powiedział. Amen. Czytając ten tekst, ja mam takie poczucie, takie doświadczenie doniosłości, takiej ważności tego przymierza, które Bóg zawiera ze swoim ludem. No ale z drugiej strony, jakby czytać, ja mam takie wrażenie, że jeżeli czyta się właśnie teksty wyrwane z kontekstu, to można sobie udowodnić każdą dowolną tezę, na przykład taką, że Pan Bóg kocha nas warunkowo. Nie? Że tutaj jeśli ty będziesz robił to i to, to będę twoim Bogiem, a jak nie będziesz tego robił, to nie będę twoim Bogiem. No to chyba tak nie jest, nie?
Dokładnie. Mnie jeszcze to bardzo mocno uderza słowo rozkazuje ci <laughs> w tym tłumaczeniu.
O, no to już w ogóle, tak.
No, albo jesteśmy w wojsku, albo jesteśmy wolni. No, w końcu jak to jest? Myślę, że od samego początku.
No właśnie.
Pierwsza sprawa to jest Hayom Haze. Hayom Haze to jest właśnie tego dnia. Czyli jakby dzisiaj, prawda? Ale to dzisiaj to nie jest na zasadzie, no właśnie, wiesz, teraz. Tylko na zasadzie właśnie tego dnia, w tej przestrzeni, w której jesteś. I teraz co? Twój Bóg Jahwe, obecny jestem, który jestem, zaangażowany Twój Bóg. Nie jakiś, tylko ten, który cię przeprowadził, bo wyżej w kontekście mamy Bóg, który dał ziemię, Bóg, który ochrania, Bóg, który obdarowuje czasem spotkania i tak dalej. I ten Bóg, i mamy cawa. Cawa to jest taki czasownik, który kładzie nam akcent na danie nam pewnej, jakby pokazanie nam pewnej takiej zasady, która, czy jakby pokazanie nam porządku, na zasadzie poinformowania nas. I teraz tu nie chodzi o to, że Pan Bóg nam rozkazuje, tylko Pan Bóg mówi, wiesz co, świat funkcjonuje według takich, jakby według takiego porządku. To jest to, co pojawia się też w Księdze Hioba. Bóg w ten sposób nam uświadamia, że to nie my ustawiliśmy ten świat <laughs> i nie my go jakby pilotujemy, tak kontrolujemy. To jest Jego świat. I teraz jest zaproszenie do tego, żeby ten porządek Pana Boga, kiedy go poznamy, docenić. I dlatego jest szamar. Tak? Bo będziemy go strzec tylko wtedy, jeśli Słowo Boga jest dla nas ważne, jeśli Bóg jest dla nas ważny. I teraz kiedy Bóg jest dla mnie ważny? Jak wiem, że mnie kocha, tak? Jak wiem, że mu na mnie zależy, jak wiem, że jest uczciwy, lojalny, że mnie ochrania, że mnie nie wypuści w maliny, że jest, i tak moglibyśmy sobie dokończać, tak? I w oparciu o to, kim Bóg jest, nabieram szacunku, czy jakby takiego zaufania do tego, co On mówi, bo nabieram zaufania do Niego. I w oparciu o to, kim On jest, będę się liczyć z Jego słowem, bądź nie. Zatem to nie jest kwestia i nigdy Pan Bóg tego nie proponuje. Masz tego słuchać i w ogóle nie ma dyskusji, tak? Pan Bóg mówi, dlatego chcę spotkania. Dlatego chcę, żebyście znali mój głos. Czyli moje nastawienie do was. Żebyście nie tylko czytali SMS-y czy wpisy na Instagramie, ale żebyście usłyszeli mnie w odniesieniu do ciebie konkretnie. Żebyś mnie usłyszał, żebyś odebrał. I wtedy jakby to, co jakby ci przekazuję, to jakby to funkcjonowanie świata, na którego temat ja ci się zwierzam, przyjmiesz je w całym swoim wekole babeka, całą swoją przestrzenią decyzyjną. Lebab, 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 lebab. Wekol niszmatecha, całym swoim spiritus movens. To jest to samo, czyli tym Bożym życiem, które On w nas wlał. To jest to samo, co przy Szema Izrael, przy tym wyznaniu wiary Izraela. Z całego serca, z całej duszy, tak? Życia, które Bóg w nas włożył.
Teraz Pan Bóg mówi, to jest dzisiaj ten dzień, kiedy ja ci to proponuję, jakby ci to mówię, w oparciu o to, jak się poznaliśmy, tak? Kim jesteśmy dla siebie. I właśnie dlatego jakby poznałeś jakby ze strony Pana Boga Twojego w ten dzień, tak? Masz to doświadczenie, że Bóg mówi, ja chcę być Twoim Bogiem, nie jakimś, chcę być Twój. Ale staję się Twój, jeśli my idziemy razem. Czyli jeśli Twoje funkcjonowanie jest razem ze mną, wtedy staję się Twój. Poznajemy się, mamy więzi. Moje przekazy są dla Ciebie istotne, no i właśnie mój głos jest dla Ciebie ważny. I Pan Bóg mówi, a ja co zyskuję? A ja dzisiaj właśnie mogę doświadczyć, że Ty stajesz się moim ludem, stanowiącym moje segullah. Segullah to jest najcenniejsza wartość. To jest taki klej a la klejnot rodzinny, tak? Graal. <laughs> Pan mówi, moi, jesteś dla mnie najcenniejszy, szczególna własność, to jest to segullah. I Pan Bóg mówi, ale wiesz, że to wszystko dokonuje się wtedy, kiedy ty chcesz przynależeć i wtedy strzeżesz tego wszystkiego, jest to dla ciebie cenne, co ja do ciebie mówię. W innym przypadku w ogóle nigdy to nie zadziała. Dlatego to jest tak naprawdę propozycja bardzo, czy propozycja, czy taka konstatacja dzisiaj bardzo intymnego spotkania, które dokonuje się dzisiaj bez żadnych wstępów między Bogiem a nami. To tak jakby Pan Bóg siedział u ciebie na kanapie w pokoju i powiedział ci, chodź, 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 usiądź tutaj. Tak, wiesz, cały czas funkcjonujemy razem. To taka chwila serdeczności, no chodź.
A ja się zatrzymałem właśnie na tym słowie, a Pan uzyskał to, że ty będziesz i tak dalej, i tak dalej. I sobie myślę, czego Bóg nie miał, co mógł uzyskać? Czego Bogu brakowało, że uzyskał? I myślę znowu o tym, bo to jest jakby kontynuacja też tego, o czym wczoraj rozmawialiśmy, co się pojawia co rusz w Słowie Bożym. O tej wolności, którą dał człowiekowi, nie przymuszając go, no bo to mamy to pierwsze takie wrażenie takiego rozkazu, ale to jest na koniec to jest decyzja. Czy ty chcesz być moim ludem, czy ty chcesz być w takiej zaangażowanej, szczególnej relacji ze mną, bo ja jestem gotowy, bo chcę wejść w tę relację, ale w relację wolności, ale też w relację zaangażowaną. Ty nie jesteś mi obojętny. Ty nie jesteś właśnie moim żołnierzem, ty nie jesteś moim przedmiotem. Ja chcę wejść z tobą w relację i kiedy ty się decydujesz na to, żeby wejść ze mną w relację, to ja wylewam na ciebie błogosławieństwo, ja ci daję szczęście, radość, pokój, daję ci to wszystko, co jest owocem tego przebywania ze mną, tej bliskości ze mną. I moja miłość jest pełna pasji, pełna zaangażowania, nie jest zimną, jeżeli w ogóle to jest możliwe, taki oksymoron, zimna miłość. Jest gorąca, jest przepełniona zaangażowaniem. I to jest taka, jak sobie o tym myślę, jejku, to aż drżę, bo to jest Bóg, to nie jest drugi człowiek, to jest Bóg, który chce wejść w taką relację i czeka na moją decyzję. Czeka na twoją decyzję. Czy chcesz? Bo ja, to teraz mówię w imieniu Boga, bo ja chcę. I chcę ci dać wszystko. Mam przygotowane dla ciebie wszystko, ale nie wcisnę ci tego do gardła na siłę. Bez pytania i bez twojej zgody. Czy chcesz być ze mną?
Myślę, że jeszcze ważne jest, że to nie jest Pan Bóg od wielkiego dzwonu. Pan Bóg od uroczystości, od deklaracji.
Tak. Tak.
Raz zadeklarujesz, czy jesteś gotowy zadeklarować, bo żeśmy nigdy tak poważnie nie rozmawiali. I co w tej deklaracji?
W Urzędzie Stanu Cywilnego raz.
Tak, to jest Pan Bóg, w którym żyjemy, poruszamy się i jesteśmy cały czas. I to nie jest tak, że raz na 2 tygodnie Pan Bóg w poniedziałki o godzinie 19:15 mówi do ciebie. Czy chcesz być ze mną w relacji?
Albo nawet każdego dnia tylko o godzinie 6 rano.
Jak akurat nie chcesz wstawać do pracy.
Kiedy odpalacie spiżarnię wiary. I to jest tylko ten moment.
Nie, mamy Boga, który cały czas nas otula, nosi w sobie. Jako osoba. I to jest Pan Bóg, który te rzeczywistości nam przekazuje w każdej sekundzie. Zatem to nie jest tak, że nagle ty dzisiaj stajesz wobec tego, dobra, to jak mam usłyszeć tego Pana Boga? Tylko Pan Bóg, który mówi, ej, przecież my się doskonale znamy. Słyszymy się codziennie, nawet jeśli nie nazywasz mnie Bogiem. Słyszymy się codziennie. Dlatego dzisiaj weekendowe zadanie domowe. Głęboki oddech dla uzyskania świadomości Boga, który napełnił cię przez ten oddech swoim życiem. Głęboki oddech dla uzyskania świadomości Boga, który tutaj jest i mówi, ej, weź, zostaw tą spinę. Zostaw to na boku. Teraz spotykamy się tylko my. Głęboki, spokojny oddech. Panie Boże, który jesteś Bogiem głębokiego oddechu.
Który ciągle, cały czas jesteś taki sam. Nic się nigdy nie zmieniło. I tobie nie przeszkadza, że łapiemy to tylko raz na ruski rok. Dziękuję Ci, Boże. Dziękuję Ci, Boże, dający wszystko, nie tylko bezpieczeństwo. Dziękuję Ci, Boże dobry. Chwała Ci, Panie.
Dzięki Ci, Panie, za to, że Ty naprawdę chcesz z każdym człowiekiem wchodzić w tę głęboką, szczególną, gorącą, intensywną relację. Nie łamiesz woli człowieka, ale wyczekujesz, dajesz propozycję. Wkładasz w serce, pociągasz przez serce, pociągasz w sercu przez Twojego ducha. Pociągasz więzami miłości, a nie przymusu i niewoli. Dziękuję Ci, dobry Ojcze, że jesteś takim Bogiem, Bogiem pełnym wolności i Bogiem nieobojętnym, dalekim, gdzieś na Olimpie, gdzieś na jakimś ołtarzu, zimnym, odległym i zwróconym ku sobie, a nie ku ludziom. Dziękuję Ci, że jesteś tak blisko. Dzięki Ci za to. Dzięki Ci za tę miłość. Dzięki Ci za Jezusa, Twojego Syna, który stał się dla mnie żywym dowodem tego, że naprawdę jaka jest Twoja miłość. Jaka gorąca jest Twoja miłość. I jak do końca. Aż po krzyż, aż po śmierć, aż po zmartwychwstanie. Wszystko zrobisz dla człowieka, który chce przebywać z Tobą, który Cię nie odrzucił. Dzięki Ci, Ojcze, za każde Twoje błogosławieństwo, za każdego z nas, kto decyduje, kto zdecydował o tym, żeby Tobie oddać życie, żeby wejść z Tobą w to przymierze, w tę zażyłość, taką codzienną, każdego dnia, nieprzerwaną. Dzięki Ci, dobry Ojcze. Dzięki za to, że jesteś tutaj z nami. Proszę Cię, abyś Ty, tych, którzy nie wierzą i mają swoje zranienia, nie wierzą w Twoją miłość, wlej dzisiaj Twojego ducha i upewnij ich o Twojej miłości. Postaw na ich drodze ludzi, którzy przekażą im doświadczenie Twojej miłości, ażeby zechcieli wejść właśnie w taką bliską, taką ciepłą, intensywną relację z Tobą, który chcesz przemieniać, dawać światło, dawać dobro, dawać błogosławieństwo i pokój. Ojcze, dzięki Ci, dziękuję Ci. Amen.
Amen.
Z tym Bogiem cudownym, wspaniałym życzymy wam wspaniałego weekendu. Przeżyjcie ten dzisiejszy, jutrzejszy dzień. Zresztą jeżeli słuchacie nie w weekend, tylko w jakikolwiek inny dzień tygodnia, niech to będzie dzień i cały tydzień i całe wasze życie błogosławione właśnie przez tego Boga, takiego, który wchodzi z wami w przymierze miłości, błogosławieństwa, jest z wami i się od was nie odwraca, bo nasz Bóg się nie odwraca od swoich dzieci.
I jutro, jeśli zechcecie, do usłyszenia na podcastach Gościa Niedzielnego.
Tak jest. Z Dominiką Szczawińską, siostra Joanna. Zapraszamy. Trzymajcie się.
Z Bogiem.